Oto wejście główne do szkoły, znajdujące się przy ulicy Szczyrkowskiej.
Zapewne tędy będziecie wchodzić codziennie do szkoły.
Zatem chodźmy do środka. A oto jesteśmy na głównym korytarzu. Zanim przejdziemy dalej, przedstawię pozostałych moich kolegów. Oto Daniel, Natalia, sportowcy Łukasz oraz Asia. Ja jestem Michał, miło mi i Ada.
Po lewej stronie mamy szatnię. Nic w tym dziwnego, każda szkoła ma szatnię. Tutaj będziecie się przebierać.
Naprzeciwko szatni znajdują się automaty. Jeśli chce wam się pić, możecie przyjść i kupić sobie coś do picia.
A teraz zapraszamy do zwiedzenia zakątków naszej szkoły.
Miejsce, w którym teraz znajdujecie się, to jest jadalnia. Jak widzicie, jadalnia nie służy tylko jako stołówka.
A teraz udamy się do pierwszego pomieszczenia na piętrze, czyli do biblioteki.
Znajduje się tam tajemnicze akwarium.
Znajdujemy się w czytelni. Tutaj możecie spędzać swój czas w czasie przerwy i po lekcjach.
Mając do dyspozycji sprzęt audiowizualny, często korzystamy z niego na lekcjach języka polskiego.
Pamiętacie, jak mówiłem wam o tajemniczym pomieszczeniu zwanym akwarium? Oto ono. Pomieszczenie to y, posiada cztery komputery z dostępem do sieci.
Dla miłośników mocnych wrażeń mamy niekorzystną wiadomość. Nad bezpieczeństwem uczniów w czasie przerwy czuwa czujne oko Saurona, czyli przedłużenie oczu pana dyrektora.
Który kontroluje każdy wasz ruch. Takich oczu w szkole jest trochę więcej.
Oczu.
A oto tablica z wizerunkiem naszego patrona, Juliana Fałata.
To z jego podobizną co roku przyznajemy najwybitniejszemu trzecioklasiście statuetkę za najlepsze osiągnięcia w nauce.
Za nami znajduje się tablica z laureatami Nagrody Juliana.
Mnie tam jeszcze nie ma, ale za niedługo będę.
A teraz znajdujemy się przy pierwszej wieżyczce. Na górze znajdują się tak zwane sale tematyczne, historyczna i anglistyczna.
Za tymi schodami kiedyś znajdowało się wejście na starą halę sportową. Na szczęście już jej nie ma.
Is Tom interested in maths?
Ja. A teraz powieje grozą. E równa się M C kwadrat. Sala fizyczna. Bądźcie czujni.
W środku korytarza, którym będziecie szli, w sali numer dwanaście urzęduje psycholog szkolny.
A tutaj nasza kochana pani pedagog. Chodźmy dalej.
Sala numer dziewięć to sala geograficzna.
Ale obecnie trwa tu język niemiecki.
Oto wieżyczka numer trzy. Za nami wejście na halę. Zaraz was tam zabierzemy.
Na górze znajdują się dwie sale, historyczna i polonistyczna. Trwa lekcja W F u.
Jest.
Trójka, trójka.
Tu gramy w siatkę, kosza i ręczną.
A oto nasz W F-ista. W dali widać naszą panią W F-istkę.
Niektóre z zajęć W F odbywają się w siłowni.
Jeśli pogoda dopisuje, czyli na dworze jest śnieg, wybieramy się na lekcjach W F u na biegówki do pobliskiego lasku.
I tak sobie tutaj właśnie ćwiczymy.
Jestem kołowym i mam nadzieję, że podadzą mi piłkę.
Ale nie podali!
Ale jak ty to nagrywasz, nic z tego nie będzie.
Właśnie wyszliśmy z hali. Z tego miejsca widać całą długość korytarza szkolnego.
Aby było ciepło u nas w szkole, grzejemy tymi oto dziwnymi maszynkami.
Pójdziemy teraz zobaczyć, jak wygląda sala informatyczna.
To pokrótce wszystko, co chcielibyśmy Wam powiedzieć o naszej szkole.
Więcej informacji uzyskacie już za chwilę.
Pokażemy Wam nasze lekcje.
Zaprowadzimy Was na naszą nową halę sportową.
Mamy nadzieję, że ten krótki filmik przybliżył Wam naszą szkołę.
Czekamy na Wasz wybór. Mamy nadzieję, że padnie on na nasze gimnazjum.
Ankiety rekrutacyjne potrzebne do zapisania się do szkoły dostępne są na stronie internetowej
W W
W
Kropka.
GimBystra.
Kropka.
Lab.
Kropka.
P L.
Do zobaczenia!